Nasza dyscyplina jest jedną z mniejszych, jeśli chodzi o liczbę członków, chociaż ostatnio już kilka osób przybyło. Łącznie mamy dwadzieścia osiem osób, które reprezentują trzy wydziały, z tym, że najliczniejsza grupa to Wydział Rolniczo-Ekonomiczny, który dzisiaj tutaj nas gości. Jeśli chodzi o zakres naszych przedmiotów i badań, jest bardzo szeroki. Przedmioty to zarządzanie zasobami ludzkimi, zarządzanie strategiczne, jest marketing bankowy, są przedmioty związane z doradztwem w agrobiznesie, z agrobiznesem w ogóle, z produkcją rolną, bo też jesteśmy częściowo powiązani właśnie z tym obszarem jako pracownicy Uniwersytetu Rolniczego. Ale chciałabym się skupić na naszej ofercie badawczej, dlatego że podejmujemy wiele ciekawych tematów, które odpowiadają na współczesne potrzeby rynku pracy, ale też i społeczeństwa zamieszkującego obszary wiejskie, gdzie jak wiemy, z jednej strony wieś zmaga się z depopulacją, z drugiej strony jest to zaludnianie się wsi przybyszami z obszarów miejskich, z większych miast. To może rodzić pewne konflikty albo przynajmniej stanowić pewne zagrożenie dla porządku społecznego. Takie rzeczy już się dzieją wskutek właśnie zderzenia różnych interesów, to znaczy tych, którzy produkują, produkcja roślinna, zwierzęca, uprawy, i ci, którzy postrzegają wieś jako swoje nowe miejsce zamieszkania, w którym no, będą prowadzić życie takie, jak dotychczas w mieście. A to z kolei wymaga podejmowania pewnych działań skupiających się na pracy ze społecznością lokalną. Takie właśnie projekty ukierunkowane na problemy obszarów wiejskich, związane również ze starzeniem się społeczeństwa, ale wyzwania jak Smart Village czy inteligentne rolnictwo, innowacje na obszarach wiejskich i wiele innych, to są tematy naszych badań. Chciałabym w dwóch słowach powiedzieć na temat projektów, które warte są podkreślenia, jeśli chodzi o ich znaczenie. Zakończyliśmy w ubiegłym roku, w sierpniu, realizację projektu poświęconego gospodarstwom opiekuńczym na wsi. Nasz projekt trwający ponad cztery lata Ostatecznie został sfinalizowany pakietem propozycji, które są procedowane obecnie w ramach ustawy o gospodarstwach opiekuńczych. To oznacza, że rolnicy, którzy będą chcieli lub będą musieli podejmować działalność pozarolniczą, ponieważ albo się nie mogą z takowej utrzymać, albo po prostu będą chcieli zdywersyfikować swoje źródła dochodu, mogą podejmować taką działalność związaną ze świadczeniem usług społecznych dla osób starszych. To są miejsca, gdzie osoby starsze mogą spędzać czas. Jest to pewna alternatywa dla zinstytucjonalizowanych form opieki. Jesteśmy pierwszymi w Polsce, nasz uniwersytet i nasze badania, które właśnie doprowadziły do tego, że ustawa już prawdopodobnie za niedługi czas ujrzy światło dzienne. Drugim projektem, który chciałabym też tutaj Państwu przedstawić, to przeciwdziałanie konfliktom społecznym na ich wczesnym etapie powstawania w związku z natężeniem migracji ludności ukraińskiej do Polski. Realizuję, jestem kierownikiem projektu ministerialnego Ministerstwa Nauki, Ministerstwa Edukacji i Nauki, gdzie właśnie podjęliśmy działania na obszarach wiejskich i małomiasteczkowych, mających na celu wypracowanie modelu, potem popularyzowanego, pracy ze społecznością lokalną, opartą na integracji Polaków i Ukraińców, żeby nie dopuścić w przyszłości to, co niechybnie musiałoby się zdarzyć, czyli jakimś, przeciwdziałać jakiemuś zarzewiu konfliktu wynikającego po prostu z różnic kulturowych, z różnic interesów i z wielu innych powodów, które są znane światu, ponieważ migracje towarzyszyły ludziom od zawsze. Natomiast nasz projekt ma na celu pewną profilaktykę i to realizujemy. Myślę, że zachęciłam Państwa do zapoznania się szerzej z ofertą naszej dyscypliny, naszego uniwersytetu. Mogę powiedzieć jeszcze tyle, że, co jest akurat bardzo ważne w mojej opinii, że zdarza mi się, i to wcale nierzadko, w rozmowie z naszymi studentami dowiedzieć się, że są córkami, synami swoich rodziców, którzy u nas już studiowali. To jest bardzo miłe, że taka międzypokoleniowość i to, że jest to pewna kontynuacja tego, co zaczęli rodzice, czyli związali się z naszą uczelnią, przekazywane jest dzieciom i chętnie podejmują właśnie studia w tym samym miejscu. To, tak jak powiedziałam, zdarza się nierzadko i to jest szczególnie miłe.
Nazywam się Arkadiusz Niedziółka i reprezentuję dyscyplinę nauk o zarządzaniu i jakości.
Pracuję na Wydziale Rolniczo-Ekonomicznym od dwa tysiące ósmego roku i w swojej pracy naukowo-badawczej zajmuję się głównie problematyką turystyki wiejskiej i agroturystyki. W swoich pozycjach naukowych skupiam się na bardzo różnorodnych zagadnieniach, tematach dotyczących na przykład uwarunkowań rozwoju usług turystyczno-rekreacyjnych na obszarach wiejskich, czynników determinujących rozwój agroturystyki, roli usług agroturystycznych w ekonomiczno-społecznym, wielofunkcyjnym rozwoju obszarów wiejskich. W orbicie moich zainteresowań jest także wsparcie instytucjonalne turystyki wiejskiej, w tym wsparcie organizacji społecznych, podmiotów z sektora publicznego, prywatnego, wsparcie, które jest bezpośrednio kierowane na sektor agroturystyki w Polsce. Zajmuję się zagadnieniami także dotyczącymi szeroko rozumianego marketingu w agroturystyce, w tym kształtowania produktów agroturystycznych, ofert rekreacyjnych, kwestii promocji cen w agroturystyce oraz dystrybucji usług agroturystycznych. Od kilku lat główną tematyką, którą poruszam w artykułach naukowych, jest współpraca sieciowa w procesach zarządzania turystyką wiejską, agroturystyką, czasami i innymi formami turystyki realizowanymi w Polsce na terenach wiejskich. Badam uwarunkowania podjęcia kooperacji pomiędzy różnymi <clears throat> podmiotami, które wspólnymi swoimi działaniami starają się przyczynić do wzrostu ruchu agroturystycznego. To są w głównej mierze z sektora społecznego takie organizacje non-profit jak stowarzyszenia agroturystyczne, jak lokalne organizacje turystyczne. Również dużo dobrego w tym zakresie robią lokalne grupy działania, które mogą dzięki unijnemu programowi LEADER wspierać projekty turystyczne na wsi.
Jestem adiunktem w Katedrze Statystyki i Polityki Społecznej. Pochodząc z obszarów wiejskich województwa świętokrzyskiego, trudno się nie zajmować właśnie obszarami wiejskimi. Stąd w swoich badaniach naukowych zajmuję się takimi badaniami jak na przykład znaczenie e-commerce w gospodarce żywnościowej. W ramach tych badań powstała publikacja Wirtualne pole – innowacyjne rozwiązania dla rolników i konsumentów.
Ponadto prowadzę też moim zdaniem interesujące badania w zakresie wpływu kowida na podmioty gospodarcze działające w gospodarce żywnościowej. Ten projekt znowuż jest finansowany z, przez Grupę Wyszehradzką V cztery. Publikacje, które przygotowywujemy, na przykład instrumenty wsparcia rozwoju lokalnego, perspektywa nauk o zarządzaniu, wykorzystujemy podczas zajęć ze studentami. Prowadzę takie przedmioty jak wprowadzenie do gospodarki żywnościowej, strategię rozwoju obszarów wiejskich, współczesna kwestia agrarna, czy też obszary wiejskie Unii Europejskiej, na które serdecznie zapraszam swoich studentów. Ponadto moje zainteresowania prywatnie również krążą wokół obszarów wiejskich. Wieczorami lubię sobie posłuchać warkotu silnika S W czterysta Z zero pięćdziesiąt sześć. Także studenci, jeżeli chcecie, żeby na zajęciach wasze referaty były dla mnie interesujące, to wiecie, co tam wstawić.
Uczestniczymy w europejskim programie współpracy w nauce i technologii C O S T. Ja osobiście biorę udział w dwóch akcjach tego typu. Pierwsza dotyczy, krótko mówiąc, produktów na zakwasie, w tym chleba na zakwasie, od ziarna, od produkcji poprzez biotechnologię, marketing, rynek do konsumenta. Dzisiaj konsument jest coraz bardziej świadomy, chce jeść zdrowo, chce mieć dobre produkty, więc ten projekt temu służy. Drugi projekt dotyczy współpracy na rzecz tworzenia środowiska wspierającego, środowiska akademickiego, środowiska naukowców. Budujemy właśnie świadomość, jak możemy sami sobie pomóc, jak może organizacja wspierać naukowców. No i w końcu, jak w każdym kraju można wspierać system edukacji, żeby było to środowisko, gdzie każdy może realizować siebie, gdzie buduje się odporność psychiczną, gdzie efektywność faktycznie jest taka, jakiej oczekuje się od nas.
Zajęcia, jakie prowadzę, dotyczą ogólnie szeroko pojętego zarządzania. Jeżeli chcesz wiedzieć, czym jest stres, jak się go pozbyć, jak, czym jest wartość innowacyjna, zapraszam na zajęcia do nas. Prowadzę zajęcia z metod organizacji i zarządzania, z nauki o organizacji, teorii podejmowania decyzji. Praca naukowa dotyczy przede wszystkim Z zakresu marnowania żywności, różnego rodzaju badania, które przeprowadzamy. Została wydana monografia dotycząca właśnie marnowania żywności, gdzie badania zostały przeprowadzone wśród studentów Uniwersytetu Rolniczego. Prowadzę również projekt edukacyjny dla kół gospodyń wiejskich. Jest to projekt, w którym są prowadzone, są organizowane szkolenia dla kół gospodyń wiejskich, przedstawicieli kół gospodyń wiejskich, jak również dla przedstawicieli lokalnych grup działania oraz przedstawicieli ośrodków doradztwa rolniczego. Projekt kończy się konferencją we wrześniu.
Na Uniwersytecie Rolniczym w Krakowie zajmuję się od strony dydaktycznej szeroko rozumianym pojęciem zarządzania. Dokładnie mówię tutaj o takim zakresie jak marketing, strategie przedsiębiorstw, zarządzanie zasobami ludzkimi. Ponadto od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku jestem opiekunem praktyk zawodowych na kierunku zarządzanie. Specjalizuję się w autoprezentacji, w przygotowywaniu prezentacji oraz pracy z klientem, ponieważ poza Uniwersytetem Rolniczym w Krakowie posiadam dodatkowe doświadczenie zawodowe, które umożliwiło mi akurat od strony praktycznej pracę ze studentami w zakresie właśnie obsługi klienta, przygotowania prezentacji, handlu różnego rodzaju towarami czy usługami. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku ukazała się moja autorska monografia, w której przedstawiam szczegółową analizę spółek funkcjonujących na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie. W swojej pracy przedstawiłem analizę poziomu ich konkurencyjności, standingu finansowego oraz pozycji na rynku i parkiecie.
Prowadzę zajęcia z zakresu zarządzania w agrobiznesie, zarządzania strategicznego, komunikacji biznesowej w języku polskim, a także w angielskim. Jestem autorką lub współautorką ponad osiemdziesięciu publikacji, w tym także monografii, które dotyczą nauk o zarządzaniu. Współpracuję z różnymi organizacjami, instytucjami i przedsiębiorstwami. Staram się dzielić tą wiedzą i swoimi zainteresowaniami z młodymi ludźmi, dlatego jestem opiekunem Koła Naukowego Ekonomistów na Wydziale Rolniczo-Ekonomicznym i tutaj prowadzimy laboratorium przedsiębiorczości, w ramach którego realizowane są różne małe projekty dotyczące zarządzania, przedsiębiorczości i agrobiznesu. W ramach swojej pracy realizuję także różne projekty, współpracuję z instytucjami, organizacjami i uczelniami międzynarodowymi. Bardzo ciekawe są także wyjazdy w ramach programu Erasmus i CEEPUS, które pozwalają podnieść kompetencje dydaktyczne, poznać nowych ludzi, z którymi później współpracujemy w ramach realizacji właśnie różnych projektów dotyczących dyscypliny nauk o zarządzaniu i jakości.